Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Nissana Pathfindera. Wśród miłośników pojazdów 4 iloczyn kartezjański 4, tak zwane jeepów, często słyszy się stwierdzenie, że tylko jeden Jeep jest Jeepem. Zgadzam się, że koncepcja lekkiego pojazdu przebijającego się przez trudniejszy teren pochodzi z amerykańskiego przemysłu samochodowego, ale poza marką Jeep, amerykański przemysł samochodowy koncentruje się bardziej na pojazdach typu pick-up. Z drugiej strony Toyota, Nissan, Mitsubishi, Mazda, Isuzu to tylko niektórzy producenci w Japonii, którzy odgrywają ważną rolę w świecie czterech iloczyn kartezjański 4. Celowo wymieniłem Toyotę i Nissana jako pierwszych. Ci dwaj producenci od dawna rywalizują na rynku japońskim i globalnym, a także są najsilniejszymi producentami na japońskiej scenie 4 iloczyn kartezjański 4. Ich gama modeli obejmuje zarówno małe quasi SUV Y, jak i poważne pojazdy 4 iloczyn kartezjański 4, które są w stanie dotrzeć na koniec świata. Ten fakt jest ważny, ponieważ pośrednio wskazuje, że bohater naszej opowieści, Nissan Pathfinder, tak się narodził. Najpierw powinniśmy zwrócić uwagę na fakt, że Pathfinder z kodem podwozia R51 2005 do 2012 jest trzecią generacją tego modelu. Pierwsza generacja wzorowana na Toyocie i jej kombinacji Hilux 4 Runner doprowadziła również do powstania pierwszego Pathfindera, czyli SUV-A opartego na podwoziu pickup model D21. W drugiej generacji, modelu przeznaczonym na rynek amerykański, był nadal napędzany tylko silnikami benzynowymi V6 i pozycjonowany poniżej Patrola, to jest Armada w palecie modeli Nissana. W 2005 roku Nissan rozszerzył swoją ofertę czterech iloczyn kartezjański 4 na dużą liczbę pojazdów, od Qashqai, przez X-Trail, po modele Pathfinder, Navara i Patrol. Oprócz Pathfindera mamy również Titana i Armadę na rynku amerykańskim. Misją jego umieszczenia jest bycie korzystniejszym samochodem terenowym niż Patrol, a jednocześnie utrzymanie wizerunku poważnego pojazdu. Chociaż w Ameryce jest również fabryka produkująca Pathfindery, w której montowane są również silniki, takie jak 5 6 V8 benzynowy, tutaj będziemy trzymać się dostaw ukierunkowanych na rynek europejski, modele montowane w Hiszpanii. Pathfinder ma własną pochodną pick-upa Navaru. Główna różnica jest w tylnej części, a także w tylnym zawieszeniu, które jest innego typu w Navara. W tej generacji były trzy silniki, diesel drugie 5 YD25 DDT i Common Rail Concept, czwarty 0V6 benzynowy silnik VQ40DE i od 2010 roku nowość trzeci 0V6 diesel Common Rail Concept, który jest podstawą wszystkich głównych silników wysokoprężnych Nissan Renault. Biorąc pod uwagę rzadkość benzyny, skupimy się tylko na silniku wysokoprężnym drugim pięciu, który jest jednocześnie dominującym w sprzedaży i dostawach na naszym rynku. Silnik wysokoprężny drugi 5 należy do serii Nissan YD, opracowanej w jego napędzie.
Common Rail w Pathfinderze jest napędzany łańcuchem, a do 200 tysięcy kilometrów nie ma wymiany. Pojawiły się skargi na jakość samego silnika, biorąc pod uwagę, że ma on znaczną moc w stosunku do swojej objętości, a wiadomo, że nie jest to cecha długowieczności. Wszystkie materiały eksploatacyjne są dostępne na rynku wtórnym. Turbinę można serwisować w razie potrzeby, podobnie jak układ przyspieszania. Jeśli konieczne jest otwarcie silnika, można kupić części do całkowitego remontu. W porównaniu do wcześniejszych dużych silników wysokoprężnych Nissana z wtryskiem pośrednim, ten nie jest tak wieczny i trwały. Zaleca się sprawdzenie u doświadczonego rzemieślnika na dźwigu i za pomocą sprawdzarki diagnostycznej, aby nie doszło do niepotrzebnych sytuacji w dalszej eksploatacji i użytkowaniu pojazdu. W przypadku skrzyni biegów manualnej posiada ona pływające koło zamachowe z powiązanym z nim zestawem sprzęgieł. Istnieje na rynku wtórnym, ale jego cena nie jest niska. Istnieją również zestawy EXEDY, które zamieniają układ z koła zamachowego pływającego na stałe z powiązanym zestawem sprzęgła. Hamulce są dostępne na rynku wtórnym. Często wymienia się górne i dolne kulki, ale na szczęście można je również kupić na rynku wtórnym. Słabym punktem Pathfindera jest również przednie łożysko koła, które pasuje do piasty i montażu czujnika ABS. Tylne czujniki ABS są pierwotnie sprzedawane tylko w pakietach na lewe i prawe koło, ale w USA można je znaleźć znacznie taniej. Trap, choć nie tak wytrzymały jak Patrol, jest wystarczająco wytrzymały dla średnio wymagających użytkowników. Amortyzatory są dostępne na rynku wtórnym, jeśli to konieczne, przy czym te drugie są bardziej podatne na wymianę. Niektóre rzeczy, takie jak drobiazgi i plastik, mają bardzo wysoką cenę, ponieważ Nissan jest drogi, jeśli chodzi o oryginalne części. Co prawda, coraz częściej pojawiają się na rynku samochodów używanych na złomie, ale jeszcze nie na tyle, aby pomóc w wypadku. Doświadczenie mówi, że Pathfinder to świetne połączenie SUV-A i wytrzymałego SUV-A z podwoziem. Pathfinder nie jest tak wytrzymały jak klasyczne pojazdy ze sztywną osią, ponieważ ma niezależne zawieszenie w przód i w tył, ale daje mu to przewagę w codziennej jeździe po asfalcie, ze względu na znacznie lepsze właściwości pasażerskie. Wielką zaletą tego samochodu jest jego połączenie skrzyni biegów. Nie ma dźwigni manualnej skrzyni biegów, jak w Land Cruiserze, ale rozwiązuje się to za pomocą przełącznika na desce rozdzielczej. Dostępne są wszystkie opcje napędu, tylko koła tylne, pozycja 2WD, napęd na 4 koła z odblokowanym centralnym dyferencjałem, tak zwana Full Time 4 iloczyn kartezjański 4, pozycja auto, napęd 4x4 z zablokowanym centralnym dyferencjałem, pozycja 4H i napęd 4x4 zmniejszony z zablokowanym centralnym mechanizmem różnicowym, pozycja 4LO. W połączeniu z ESP i dopasowanymi oponami zapewnia solidne możliwości jazdy w terenie, odpowiadające potrzebom przeciętnego użytkownika.
Jeśli jesteś osobą potrzebującą dużego samochodu z dużą ilością miejsca, który poradzi sobie z większością wyzwań terenowych i nie chcesz rezygnować z komfortu jazdy po asfaltowych nawierzchniach, masz możliwość zapłacenia co najmniej 600 euro za roczną rejestrację i cenę zakupu pojazdu. Można więc powiedzieć, że Nissan Pathfinder jest samochodem, który można rozważyć. Ponieważ na rynku nie ma bezpośredniego konkurenta Toyota 4Runner, ale droższy Land Cruiser. Jeśli udało Ci się znaleźć dobrze zachowany i utrzymany egzemplarz, jest to z pewnością samochód terenowy z fabryki w Japonii, choć składany w Hiszpanii, który może spełnić wszystkie Twoje potrzeby.